Sklepy atakują nas ogromną ilością podobnych produktów w różnych cenach. Jak w tym całym gąszczu wybrać te, po których wykrzyczysz, to jest to! Specjalnie dla Was zebraliśmy grupę testerów, którzy wybiorą najlepsze rzeczy w tak zwanym Blind teście. Oznacza to, że wcześniej nie otrzymali oni informacji, kto jest producentem produktów, jaka jest ich nazwa czy cena. Zagłosują na swoich faworytów i wybiorą zwycięzca, byście wy nie tracili czasu ani pieniędzy, robiąc codzienne zakup. Już teraz możecie docenić nasz Team i zostawić subskrypcję na tym kanale. Będziemy szczęśliwi, a wam na pewno się to opłaci. Dobra, dzień dobry Państwu. Dzień dobry, na imię mam Teresa. Cześć Jestem Goli, jestem operatorem kamery, ale dzisiaj z tej strony wystąpię. Witam Państwa. Dzień dobry YouTube. Dzień dobry. To zaczynamy. W tym odcinku testować będziemy popularne marki solonych chipsów. Zastanawiacie się, które z nich są najlepsze? Nasi testerzy będą dziś chrupać chipsy Snack Days, z Lidla, top chipsy z Biedronki, Spakowane w tubę Pringlesy, popularne Laysy i crunchipsy, które według reklam rozkręcą każdą imprezę. Jako pierwsze do ust testerów trafią Top Chipsy z Biedronki. Zobaczmy, jakie wzbudzą odczucia. Szczerze mówiąc, ta jedyneczka mnie najmniej zachęca, no ale… Tłuste, brzydkie, nie pachną jakoś źle. Ten mi bardzo smakuje, bo jest taki fajnie chłopiący i ma dużo soli. Od razu widać, że budżetowe, dużo oleju. No, czuć olej. Są chrupiące, ale wydaje mi się, że trochę za duże tłuszczu mają. Cienkie, jak kartka papieru. A, takiego większego wezmę kęsa. No, nie karbowane, to już na ich niekorzyść. Dobre, słone. <laughs> jak wszystkie, nie? Słone. Dobre, takie lejsowate. Pachną dosyć spoko, ale najważniejszy jest chyba smak. Te chipsy wyglądają zdecydowanie najgorzej. Trochę mi mało tego smaku, szczerze mówiąc. Wygląda przepalono. Dużo soli. Takie trochę za tłuste. O, ja takich nie lubię i takich dużo nie zjem na pewno. Bardzo maślany, słonym i niedobry. Drugie w zestawieniu to solone chipsy marki Lay's. Czy mają szansę na dzisiejszą wygraną? Numer dwa. O kurde, ten taki brzydki. Jeszcze brzydszy. Podobnie wyglądają do tych pierwszych. No, zdecydowanie widzę tutaj, że niektóre są poprzypalane, więc w procesie produkcji chyba coś nie zabanglało. Również prześwitują. Jest trochę lepsze od tamtego. Wizualnie pokładane od najbrzydszych chyba do najładniejszych. Smakiem trochę się różnią. Delikatniejsze w smaku to na pewno. Pycha. Serio? Ktoś to sprzedaje? Moim zdaniem też są za bardzo słone. Generalnie słabo. Ogólnie są naprawdę spoko, ale właśnie o tym tłuszczu mówię, że za dużo. W dwójce gorzej wyczuwalny smak jest tej soli, ale dobre. Jeżeli kojarzycie chipsy pakowane w tubę, to wiecie co jest produktem numer 3. Pringelsy. Sprawdźmy jak smakują. O, to jest znany wzór. No to… Jakiś ziemniak, taki niepolski. Taki amerykański. Te są suche. Nie są takie tłuste. Mmm. A sól to jak z wieliczki kurczę. <gryw> Jakbym zamoczył w Bałtyku. I jak dla mnie, mogłabym się skusić. Zero smaku, znaczy zapachu. No, nie, tutaj nic nie czuć. To są zdecydowanie lepsze od pierwszej i drugiej. Nie są złe, miękkie. Kurde, po tej jedynce, która może być z kolei przewalona tymi przyprawami, wszystko łącznie z pringlesami wydaje się niedoprawione. Nic nie czuję. Prawie, że bez smaku. Jakby najmniej pachniały póki co. Nie, tylko ma no jakiś język. Czuć taką mąką. Są Na pewno lepsze niż pierwsze i drugie. Jeżeli chodzi o to, jak one są słone, są takie w punkt, ale zostawiają taki mączny posmak, jakby był jakiś proszek jadł. Zostały jeszcze dwa produkty do spróbowania. Zobaczcie, jak naszym testerom posmakują crunchips. Karbowane. Wszyscy lubią karbowane. Przebijają jak reszta. Super grube, mega chrupiące. Nie no, słabe, fajnie, że karbowane. W smaku dobre, ale bardzo twarde i tak jak dla mnie w moim wieku. Raczej nie dla mnie. Ale w smaku takie średnie. Nie kupiłbym. A ty mi to się chrupie. Zawsze tego, zawsze tak nie lubię, jak oglądacie zapewne film, albo coś i żujecie, to nie słychać telewizora, podgłaśniasz, a ty dalej żujesz i nie słyszysz i tak, nie? O, te są dobre. Szczerze mówiąc, w paczce to chyba wszystko wygląda lepiej, bo nie widać wtedy, jak bardzo są puste. Już widać, że są to yy, Chipsy albo jakaś podróba crunchypsa. Dobre, chrupiące, nie są też za bardzo tłuste. Idealnie. Pokarbowany, ale słony. Kurde, lubię takie. Wy też pewnie lubicie. Znaleźć właśnie takie. Człowiek jest szczęśliwy, jak w patce znajdzie tego wielkiego, niepłamanego. To są najlepsze. Póki co, nie są aż tak słone. Delikatnie słone. I to jest to. Nasze zestawienie zamykają salone chipsy Snack Day, które kupicie w sklepach marki Lidl. Jak wpiszą się w dzisiejszą stawkę? Rozpływają się w ustaw. Jak konkurencja. Przebijają na zewnątrz. Lupiące nie za twarde. Mogą być. Tak wszystko wyważone i sól i ta delikatność smaku takie no. Bardzo cienkie. Te to smakują jakby ktoś się wczoraj do piwa otworzył i dzisiaj tutaj wyłożył no. To jest bardzo, ale to bardzo słone. Ja, nawet nie dojem. Bez zapachu. Albo mi się zapach wyłączył. Nie czuję zapachu nie tak O kurde, fajne. Nie są bardzo twarde i nie są bardzo tłuste, więc jeżeli ktoś nie lubi przesolonych chipsów, solonych, ale nie przesolonych, to te by były chyba okej. Okay. Te, też te spoko, są o wiele lepsze niż te pierwsze i drugie. Mam wrażenie, jakby w porównaniu z resztą były doprawiane jakąś inną solą, nie wiem, himalańską, patagońską, zielonogórską, pojęcia bladego nie mam. Chyba z tych prostych niekarbowanych te mi smakują najbardziej. W ogóle nie ma celi. Pora zakończyć tą chrupiącą symfonię. Jak myślicie, które chipsy cieszyły się najlepszą opinią? Napiszcie w komentarzach swoje typy, a my przechodzimy do podsumowania. Najlepsze, które bym wybrał, to dwójeczkę zdecydowanie. Moim zdaniem jest najlepsze te. Najlepsze w tym zestawie są. Chipsy z numerem 3. Moim zdaniem, czwórka jako grubość, karbowana, wygląd. No i w smaku, chyba też dla mnie najlepsze. Ale tak. E, dla mnie osobiście piątka wygrywa. I tyle płucznych. Ja bym wybrała trójkę. Nie lubię chipsów, ale jedynkę do piwa połknąłbym. Mój typ to numer 4. No, tak więc zdecydowanie z tych wszystkich chipsów, jakie są, to trójka. Wins. Czwóreczka. Słuchajcie, po dłuższej chwili namysłu, jeżeli miałbym teraz iść sobie odpalić Netflixa i wziąć któryś z tych chipsów do filmu, to zdecydowanie byłby to numer 5. Czwórka. To tak, najbardziej smakowały mi te karbowane. Myślę, że z tych wszystkich chipsów najbardziej smakowały mi numer 5. Zdecydowanie piątka dla mnie. Jeżeli miałbym, miałbym wybrać mojego ulubieńca, zdecydowanie byłoby to, byłaby to czwóreczka. No i to chyba tyle. Po smakowitej i słonej walce, naszym testerom udało się wyłonić zwycięzcę dzisiejszego pojedynku. Najlepiej ocenionym produktem tej rywalizacji okazały się. Kran chipsy! Drugie miejsce zajmują Lidlowe Snackday, a trzecie należy do pakowanych w tubę Pringlesów. Dajcie znać w komentarzach, jakie produkty mamy przetestować dla Was w kolejnych odcinkach, a z racji tego, że ten jest pierwszy, będziemy wdzięczni, jeżeli napiszecie, czy Wam się podobało, no i co możemy ulepszyć. Będzie nam także niezmiernie miło, jeżeli docenicie naszą pracę i pozostawicie subskrypcję na kanale. To jest to. Na pewno Wam się to opłaci. Do zobaczenia!